To ja znów Mikołaj, nagrywam film. Myślałam, że wam oszuka... Znaczy nie oszukałam, tylko was skłamałem lekko, bo mówiłem, że kupię Piratixy i... Znaczy nie Piratixy, tylko, tylko Hot Wheelsy. I ja otworzę dla was, ale to się już nie powtórzy, bo kupiłem sobie Piratixy. Dobra, zaczynamy od takiego zestawiku. Mamy tu cztery figurki. Spróbuję wam tu nie zrobić przykrości. Czekajcie, bo ja... Nie no, taśmy mnie nie obchodzą. Ach, dobra. Powiem wam, że mocno to... O! Mam to! Wyjąłem to. Coś niegrzecznego. Ach, mam to. Oto pierwszy taki fajny, śmieszny w zasadzie. Ma też dół. Dobra. Z przodu wygląda śmiesznie, a więc tak, pierwszy, pierwszego już mamy. Dobra, ten też jest śmieszny, ten jest narciarz. Z tyłu też ma taką fajną pelerynkę. Oj! A najlepsze jest to, że im się wyjmuje broń. Ciu, ciu. Pokonam was. Dobra, nieważne. Po prostu wczep to. No i kolejny tak w zasadzie mamy do kolekcji. Lala. Tu mamy pingwinka. W zasadzie też ładny. Dół ma ładny. Temu też się wyjmuje broń. Pokażę wam jeszcze raz. Tył też ma fajny. Dobra. A więc pora na ostatniego członka naszej ekipy, czyli nie wiadomo jak... Nie, proszę was, tylko nie, nie mówcie, że to, że to miało być tak. Ach, o matko, widzowie, jakie, jak to trze-, jak, ile trzeba... Nie, nie wierzę. Mam, widzowie, powtórkę. Takiego mam. Tygrys. Fajny. Spód też ma fajny. No i tak zakończyliśmy pierwszą, pierwsze coś. A więc tak, mam jeszcze taki, taki pojazd i jeszcze dodatkowo mam Czekajcie. Taki pojazd. A, a z tyłu to wygląda tak. Także z boku mam takie, tu mam tak. Poczekajcie, bo muszę to wam równo ustawić. Tu mam tak, tu jest tak. A więc napiszcie w komentarzu, które mam najpierw otworzyć. No a co wy tu przede wszystkim robicie, jak nie zostawiliście łapki w górę ani suba? Dobra, nieważne, nie będę was tak męczył, tylko to otworzę. Ach, o kurde. Naprawdę ciężko, ciężko, może, ciężko to trzeba. O, perfekto. Dobra. A więc tak, mamy takie coś białe. Oczywiście. Mamy też to, nasz pojazd. W sumie fajny. Musim, muszę jeszcze tą plakietkę wyjąć. Dobra, nic tu nie ma więcej. Ej, no ale to jest mega sprytne i fajne. Ja myślałam, że to będzie inaczej. Dobra. A więc tak, otwieramy. O ja! Patrzcie, jaki mi się wylosował fajny typ. I jakie fajne. Polecam kupić te piratixy. Naprawdę są mega fajowskie. Czekajcie, bo tu, tu nie ma instrukcji, jak to ma być. Okej. Okay. Dobra. Czekaj. Dobra. Ech. Dobra, pudełko odkładam. No i na koniec flaga. Ech. Nie da się tego bardziej włożyć? Nie da się. A więc oto nasz pojazd. Fajne w zasadzie. Przepraszam was, że tyle gadam, ale muszę was w końcu czymś zainteresować, żebyście wy się tu nie nudzili na moim kanale.
Dobra. Mam tu <gasps> znów to białe. I mam kolejny pojazd. Czekajcie, muszę wyjąć znów tą plakietkę. Czekaj, czekaj. Chwila, moment, chwila, moment. Zapomniałem, że w tej plakietce coś dla was mam. A więc tak, mam taką listę. Co byście z tego chcieli? Bo ja bym chciał z tego, wiecie co? Ja bym chciał to, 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 a stąd to, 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 to i to, i to. Dobra, a więc tak, przejdźmy do, do, do przejścia dalej. Ciekawe. Ja nie mogę, jakie to fajne. Przywalę wam. Dobra. Nie wiem. Dobra, tu jest moneta. Nie, błagam was. No i proszę, kolejna powtórka. Czekajcie, bo ja wam tego dobrze nie pokazałam. Kolejna powtóreczka. Brawo. Same powtórki muszą mi się trafić. Czekaj. No to musi być tak. Mm, fajne w zasadzie. O! Perfekto. Oto nasz pojaździk. A razem się to prezentuje wszystko. Na przykład może tego dam tu. I tak się prezentuje. Taki pojazd. Polecam go kupić. Jeszcze raz pokażę Wam wszystkie figurki. Tadam. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Proszę bardzo. I proszę bardzo. Proszę, proszę bardzo. A więc przypominam, zostawcie łapkę w górę, suba, polubcie ten film, napiszcie w komentarzach, jak macie na imię i po prostu przyślę wam serduszko. Pa, pa.